Uuu. Siema, Rababang, nasz pierwszy trening. Zaczynamy dzisiaj od freestylu. Mamy to podzielone na dwie dwugodzinne sesje. Na starcie już Tymek. Perfekcja. No i takich triczków się dzisiaj spodziewamy. Panikować, nie? Dobra.
Nagrywa się? Świeci się lampka?
Tak. Świeci się. Dawaj, robisz to, skupiasz się, niska pozycja, płaska decha i na luz.
No to zajmie po prostu parę zjazdów, zanim się przyzwyczaję, ale...
trzy, cztery, żeby wyczuć igielit.
A.
Dobra. No!
A się nie wybijaj, robi jedynki, idę robić jedynki.
I to jest różnica. Czyścioch, tylko bez wybicia. Okej, dwie godzinki już za nami. Idziemy teraz na krótką przerwę. Co się nam udało zrobić? Osoby, które kompletnie nie potrafią skakać, zaliczyły pierwsze skoki. Ci, co już mają opanowane pierwsze triczki na snowparku, jak jakieś graby, trójeczki, to samo powtórzyły tutaj, co i tak jest fajną sprawą, no bo skocznia jest o wiele większa niż te snowparkowe, na których skakali dotychczas. A Tymek, który fajnie ogarnia, zaliczył już backflipa, piony, tróje, frontflipa. Będziemy dzisiaj też rzucać na jakiś nowy, grubszy triczek, tak więc wszystko na drugą serię nam zostaje. Godzinna przerwa, żeby coś zjeść, naładować baterię, no i co? Wracamy na górę. Uuu. Yo, przed nami druga seria. Dla tych, co nie wiedzą, to przypomnę, że jesteśmy w Rabce, a dokładniej na Rababang, czyli nowej miejscówce treningowej. Jest to świetne miejsce dla każdego. Fajnie, że ono wreszcie powstało w Polsce. Brawo, Tylas. Dołoży to na pewno swoją cegiełkę do rozwoju polskiego snowboardingu. No i co? Zajawa! I znowu pięknie. Tymek leci po pierwszego backflipa. Przepraszam, double backflipa. Raz, dwa, siedzi! Brawo! Bang! A tu pierwszy double backflip! Boom! Boom! Mamy to. Dobra, czas na backflipa. <laughs> Ha. O! Zaliczam! Da się? O! Ideolo! Robienia treningu wytrzymałościowego?
Tak, tak, bo, bo wie.
Yo! To jest to! Haha. Lepiej.